Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić te przepiękne serduszko w kilka minut. Do tego projektu użyjemy włóczki niewielkiej ilości i szydełka 4 mm. Rozmiar włóczki powinien być dobrany do rozmiaru szydełka. Tak więc zaczynamy. Robótkę zaczynamy od magicznego kółeczka, czyli końcówkę nitki daję do tyłu, tak aby powstał krzyżyk i małe kółeczko. Następnie robimy oczko w górę i 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Teraz w naszym kółeczku, pamiętajmy, że pracujemy na dwóch nitkach, robimy jeszcze 12 słupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Czyli ogólnie w naszej pierwszej rundzie powinniśmy mieć 13 słupków. 3 oczka łańcuszka z początku też liczą się jako pierwszy słupek. Zaciągamy koniec naszej nitki tak, aby zaciągnąć kółeczko i robimy oczko ścisłe w trzecim oczku naszego pierwszego słupka. Oczywiście jak zwykle na początku jest to dosyć ciężkie, ponieważ oczka są dosyć ciasne. O. I to jest nasza pierwsza runda. I zaczynamy rundę drugą. Po oczku ścisłym ominiemy tutaj sobie właśnie te nasze 3 oczka łańcuszka, pierwszy słupek i w drugim słupku robimy 7 podwójnie nawijanych słupków. Czyli mamy pierwszy słupek i drugi. Czyli ogólnie trzeci, ponieważ 3 oczka łańcuszka liczą się jako pierwszy. Czyli mamy pierwszy podwójnie nawijany słupek i jeszcze 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 podwójnie nawijanych słupków. W kolejnym robimy jeden słupek zwykły, a w następnym słupku dwa słupki. A w zasadzie nawet w naszych kolejnych dwóch. 1 i 2. I w kolejnym znów dwa słupki. 1 i 2. Teraz powinniśmy być w naszym środkowym słupku, gdzie zrobimy dwa słupki. 1 i 2. Oczko łańcuszka i kolejne dwa słupki w tym samym słupku. Czyli taka mała podwójna literka V. Dwa słupki, oczko i dwa słupki. Następnie w kolejnych dwóch słupkach po dwa słupki. 1 i 2. I w następnym znów 1 i 2. W kolejnym jeden słupek, a w następnym powinny nam zostać jeszcze 3 słupki, czyli w kolejnym po słupku robimy znów 7 podwójnie nawijanych słupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Po naszym siódmym podwójnie nawijanym słupku robimy oczko ścisłe w tym samym oczku ścisłym, co na początku naszej rundy, czyli zaraz przed pierwszym podwójnie nawijanym słupkiem. Kolejne dwa słupki omijamy. I to jest nasza druga runda. No i teraz zaczniemy naszą rundę trzecią, w zasadzie już ostatnią. Oczko w górę. W pierwszym podwójnie nawijanym słupku robimy słupek, półsłupek znaczy się, a później w następnym dwa półsłupki. 1 i 2. W kolejnym jeden półsłupek, w następnym dwa półsłupki. 1 i 2. W kolejnym jeden półsłupek, I w następnym dwa półsłupki. Czyli powinniśmy mieć 4 razy po dwa półsłupki. Czyli tu był pojedynczy, podwójny. 1, 2, 3, co oznacza, że w następnym jeden półsłupek i w kolejnym dwa półsłupki. W kolejnych pięciu robimy po jednym półsłupku, czyli 1, 2, 3, 4 i 5. I teraz powinniśmy mieć słupek zaraz przed oczkiem łańcuszka, w którym robimy dwa półsłupki. 1 i 2, oczko łańcuszka. Dwa półsłupki w słupku za oczkiem łańcuszka. 1 i 2. I znów w kolejnych pięciu po jednym półsłupku. 1, 2, 3, 4 i 5. To jest w zasadzie odbicie lustrzane tego, co robiliśmy przed chwilką, czyli teraz mamy dwa półsłupki w kolejnym. 1 i 2, 1 w następnym. Dwa półsłupki w kolejnym. 1 i 2, półsłupek w następnym. Dwa półsłupki w kolejnym. 1 i 2, półsłupek w następnym. I jeszcze raz dwa półsłupki w kolejnym i jeden półsłupek w naszym ostatnim słupku. Na końcu oczko ścisłe, w tym samym oczku, co zrobiliśmy oczko ścisłe na początku rundy, czyli nie będzie łatwo. I to już jest w zasadzie koniec. Teraz możemy obciąć nitkę, zakończyć w taki sposób, aby jeszcze bardziej ukształtować wzór naszego serduszka i cały projekt jest skończony. Tak więc serduszko w kilka minut mamy zrobione. Dziękuję, żeście zostali ze mną do końca. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku.